Cześć, witam Was bardzo serdecznie, wyjątkowo z Warszawy i wyjątkowo ja, a nie Jakub. Jesteśmy w Centrum Nauki Kopernik na konferencji Sektor 3.0. Będę miał znowu dużo montowania. Jest z nami nasze gorące krzesło, postaramy się na nie kogoś dzisiaj posadzić i zadać parę dziwnych pytań. A my w tym momencie idziemy szukać prądu. Cześć, wróciliśmy znowu do nagrywania. Udało nam się znaleźć koleżankę, która wsparła już nie jeden z... Znaczy, to się zaraz dowiemy, jeden z projektów na polakpotrafi.pl, ale może teraz zajmiemy się koleżanką.
Nazywam się Magdalena Lenartowicz i wsparłam projekt Folkowisko.
Bo tu jest moje tu, bo tu jest moje teraz!
Jeżdżę od 3 lat na Folkowisko i wszystkim polecam.
I jak zawsze borykamy się z różnymi problemami, a podstawowym jak zwykle jest kasa.
Rajd ekstremalny dołem rzeki, rajd ekstremalny na samochodach.
O mój Boże, ach mój Boże, jak mój Boże krzywołaże.
Zwiedzanie cerkwi, dużo świetnej muzyki.
Na jaką kwotę wsparłaś projekt?
Wsparłam na 50 zł, ale wydaje mi się, że każde, najmniejsze nawet pieniądze potrafią zrobić bardzo wiele.
Przyjaciele, muszę was poprosić o narodową zrzutkę.
Czy ty znasz twórców projektu osobiście, czy tak pierwszy raz o nich usłyszałaś teraz dopiero na stronie?
Z jednym z twórców studiowałam, studiuję, nadal mamy kontakt przez Facebooka, z resztą poznałam się na Folkowisku.
Bo tu jest moje tu, a tu jest moje teraz. Gdy ktoś mi to zabiera, to bierze mnie cholera!
Czyli można powiedzieć, że są to osoby, którym można zaufać i zrealizują to, co chcą i to, co obiecują.
Tak, wszystkich serdecznie zapraszam przede wszystkim na Folkowisko, bo jest naprawdę genialna impreza, wszyscy się znają, wszyscy ze sobą rozmawiają, śpiewają, piją różne interesujące alkohole i jest super.
Miałem być diabłem, który za tanie wino kupuje od chłopów ziemię.
A Nadia?
Podobno miałam być panną, która traci wianek, ale wianek jest, więc nie wiem, o co chodzi.
To kamuflaż!
Cześć, kończymy już pomału nasz udział w konferencji Sektor 3.0. Mieliśmy nadzieję pokazać Wam trochę więcej, ale zupełnie szczerze nie mieliśmy na to absolutnie czasu, bo cały czas ktoś nas zagadywał i bardzo fajnie. Wyjeżdżamy zaraz z Warszawy i w sumie korzystając z okazji chciałbym Wam kogoś przedstawić. Jak pewnie pamiętacie, niedawno mieliśmy rekrutację, no i udało nam się znaleźć, jak nam się wydaje, jak mamy nadzieję, pracownika idealnego i teraz poprosimy go. Jest to nasz nowy kolega w nowej koszulce. Przedstaw się.
Cześć, mam na imię Adam i jestem pracownikiem idealnym.
Znaczy o tym się dopiero przekonamy, więc wiesz, bez hura jeszcze, nie? Ale dobrze, Adamie. Nie wiem, o co cię zapytać. O co mógłbym cię zapytać? Ile już u nas pracujesz?
No zacząłem niedawno, teraz będzie miesiąc, także póki co fantastyczny zespół, fantastyczna praca i mam nadzieję, że uda się zrealizować to.
A, idziemy na premię, widzę, słodzenie, idziemy na premię, dobrze. Dobrze, słuchajcie, to był Adam. Adamie, czy będziesz występował z nami w wideoblogu?
No jeśli tylko będziecie mnie do niego zapraszać, to jak najbardziej.
Jak pierwsze wrażenia po kontaktach z projektodawcami, jak bardzo cię denerwują?
To się wytnie i tak, więc strasznie mnie denerwują. <laughs> Nie, bardzo, bardzo pozytywnie. Bardzo pozytywny odbiór. Naprawdę ci, Chcą, wiedzą, jak to zrobić i jest to tylko kwestia drobnej pomocy. Także jest w porządku.
Musiałeś do nas przyjechać aż z Łodzi i teraz sobie poznajesz bliżej Poznań. Jak się czujesz w Poznaniu?
Fajne miasto, tym bardziej, że biuro mamy w centrum, więc widoki są rewelacyjne.
Dobra, to może na tyle na dzisiaj. Będziemy przeprowadzać więcej wywiadów z naszą nową gwiazdą i do zobaczenia i czekajcie na relacje z pozostałych naszych wydarzeń. Na razie, hej!
Trzymajcie się. Hej.